Ostatnio widziałem kobietę na ulicy. Była bardzo podobna do ciebie.
A podobała ci się?
Podaj cukier, proszę.
No, halo.
Wiesz co, nie poszło mi całkowicie. Zwolnią mnie na 100%. Jaki mam beznadziejny dzień.
Weź mi nic nie mów. Ja dzisiaj miałam tyle akcji, że nie wiem, w co ręce włożyć.
Ty mnie w ogóle słuchasz? Mnie pewnie zwolnią.
Mi też jest ciężko.
Kontynuując naszą przygodę z modelem funkcjonalnym, mamy okazję zaobserwować transakcje skrzyżowane zaczynające się od wewnętrznych dzieci. Zbyszek, uruchamiając transakcję o treści „Nie poszło mi całkowicie, zwolnią mnie na 100%, jaki mam beznadziejny dzień”, wypowiada ją ze stanu dziecka zbuntowanego, chcąc tym samym, by Janka zauważyła jego krzywdę i uruchomiła swojego rodzica opiekuńczego. Zamiast tego otrzymuje transakcję Janki o treści „Ja dzisiaj miałam tyle akcji, że nie wiem, w co ręce włożyć”, która również skierowana jest do rodzica opiekuńczego Zbyszka. Trwanie w tych transakcjach skrzyżowanych tylko potęguje napięcie, które można zauważyć w dalszych kadrach filmu. Wyjściem może okazać się utworzenie transakcji komplementarnej, czyli transakcji z pozycji rodzica opiekuńczego i okazać zrozumienie oraz wsparcie dla Zbyszka, by móc w kolejnych transakcjach uruchomić dorosłego i podjąć rzeczową rozmowę. Na przykład:
Nie poszło mi całkowicie. Zwolnią mnie na 100%. Jaki mam beznadziejny dzień.
Spokojnie, na pewno wszystko się ułoży. Powiedz, co się stało?
Więcej udanych transakcji i mniej toksycznych relacji życzy zespół Z Psychologicznego Punktu Widzenia.